Pani dobrze do tych screenów? Ja tego nie rozumiem. <laughs>
Kotku, nie robię sobie dobrze do twoich...
Niech sobie pani trzyma.
Nie robię sobie dobrze do filmików, gdzie sobie walisz konia, ponieważ całkowicie mnie nie pociąga.
Nie, ja rozumiem, niech sobie pani... Ale podnieca to panią? Podnieca to panią, że pani to trzyma? Bo ja tego nie rozumiem.
Nie, jeżeli...
Ktoś rozsyła w ogóle zdjęcia.
Słuchaj, powiedziałam ci, ale ja tego nie szukałam.
Podnieca wie, że... A wie pani, że to jest karalne?
A co jest karalne?
Że teraz ja to nagrywam i ja to wszystko mam, co pani ma w ogóle na telefonie?
A co jest karalne?
Czy teraz to już będę, ja to na pewno zgłoszę, jak pani jeszcze w ogóle wstawi to jutro, to już w ogóle zgłoszę. Ma pani moje filmy?
A co jest karalne? Że twój kolega czy ktoś tam wysłał mi twoje zdjęcia, jak walisz konia? To jest karalne?
No super, to na telefonie
I o co mnie oskarżysz?
jest pani teraz współwinna, niech się pani nie tłumaczy.
A dlaczego współwinna?
Wszystko będzie zgłoszone.
Ale posłuchaj mnie, czego jestem współwinna?
Jest dobrze.
Że waliłeś konia komuś, to rozsyłałeś i ja to wstawiam? Znaczy, ja to mam? Proszę ciebie. Dlatego jestem współwinna.
Pani to potwierdziła teraz. Pani potwierdziła to niedawno, więc niech się pani teraz nie tłumaczy, ja wszystko mam nagrane.
Ale tego nie wstawi... Ale tego jeszcze nie wstawiłam.
Spokojnie. Niech pani się teraz nie tłumaczy, wszystko mam nagrane na telefonie niestety.
Ale to idź, Boże.
Że pani też ma zdjęcia jakieś. Jezu, to jest chore w ogóle, absurd.
Ale słuchaj, ale ty się w ogóle chyba nie znasz...
Ja wszystko upublicznię w ogóle. <clears throat> Niech pani się teraz nie tłumaczy.
Ale ja się nie tłumaczę, bo ty się w ogóle nie znasz na prawie.
Może niepełnoletnie dzieci też pani ma zdjęcia?
Teraz nie...
Może
No, a może ty wiesz? A może ty wiesz?
A nie. Ja oczywiście, że nie mam. Pani ma.
Wiesz co?
Pani potwierdziła to. Wszystko ma nagrane.
Ja mam.
Więc jak pani to jutro na story wrzuci, to wszystko
Słuchaj, to ty jesteś gejem, który udaje, że nie jest gejem. Wiesz co, i daruj sobie, wiesz co, zaczynasz mnie wkurwiać. Bo prawda jest taka...
będzie zgłoszone. Nie rozumie to pani? Nie, niech pani teraz potwierdzi. Jeśli jutro będzie wstawione to na story, to będzie zgłoszone razem z tym filmikiem, który teraz jest nagrywany.
Ale powiem ci jedno, a ty mnie nagrywasz, tak? Bez mojego pozwolenia, dobrze. To jest dopiero karalne.
Jakiego bez twojego pozwolenia? Ja tego nie rozumiem.
No bo nagrywanie rozmów musi być pozwolenie drugiej osoby. Nie znasz się na prawie?
No okej. Znam się na prawie, a pani się zna na...
Więc to chyba ty złamałeś prawo.
Ja co mam prawo, nie rozumiem.
Teraz przed chwilą. Wiesz co, ty naprawdę chyba jesteś bardzo głupi albo ograniczony. Bo rozmawiam z osobą, która ogólna, jak się z tobą rozmawia, to w ogóle jesteś jesteś mega ograniczony.
W jakiej sprawie? Ja nie interesuje mnie pani życie.
Po pierwsze, sytuacja wygląda tak, dla jasności, i nie przerywaj mi, że
No.
waliłeś konia, rozsyłałeś to komuś i ta osoba mi to wysłała. Więc skoro i ty chcesz zgłosić na policję, że ja mam zdjęcia, jak ty walisz konia.
No i co? Pani ma to zawsze.
Weź ty się stuknij w głowę, okej?
No super. Podnieciło to panią, że ma pani zdjęcia w ogóle zapisane na swoim telefonie? Jest pani współwinna w ogóle w tej sprawie.
Ale czego współwinna? Naprawdę jesteś jakiś idiociały?
Rane w ogóle.
Jakie udziały? Ja nie rozumiem.
Zidiociały ty jesteś, czemu jestem współwinna? Czego?
Tego, że pani to rozsyła i chce pani to udostępniać.
Ale tego nie rozsyłam. Ja tego nie rozsyłam.
Pani ma na telefonie, pani potwierdziła przed chwilą, że ma to pani na telefonie, więc wszystko...
No i co, bo ktoś mi to wysłał.
No to po co pani robi z tego burzę? Po prostu
Wiesz co, ja byłam na tyle miła, że się do ciebie odezwałam i powiedziałam, że to mam. A ty teraz?
pani mi zagroziła. No, mam wiadomości, pani mi to nie napisała tak, że tutaj kolega rozsyła zdjęcia, tylko że coś tam pani w ogóle mi zagroziła, że wstawi to na story od razu. Ja to nie
Nie, powiedziałam, że ta osoba prosiła mnie, żebym to wstawiła na story. Też nie rzucaj kota ogonem. Ktoś mnie o to poprosił, więc naprawdę, wiesz co ci powiem szczerze, robisz sobie ze mnie wroga, niepotrzebnie, żegnam.
Ale ja nie robię z ciebie wroga po prostu.
Robisz.
Nie, no ja mam z tobą dobry kontakt, przecież gadamy teraz normalnie.
Nie, nie mamy dobrego kontaktu, jesteś okropny.